Konfliktrådet. Komisja rozjemcza. Komisja rozjemcza to bezpłatna usługa świadczona na terenie całej Norwegii, która polega na rozwiązywaniu problemów dzięki mediacji. Zajmuje się sprawami cywilnymi zgłoszonymi przez zwaśnione strony, konfliktami takimi jak kłótnie rodzinne, sąsiedzkie, na przykład o naturze finansowej. Czasami sprawy przekazywane są komisji rozjemczej przez organy ścigania. Każdy może zgłosić się do komisji po rady i informacje. Nie zobowiązuje to do kontynuowania sprawy, a członkowie komisji zobowiązani są do zachowania tajemnicy służbowej. Sprawy zazwyczaj są rozpatrywane w ciągu kilku tygodni. Na mediacje składają się rozmowy i negocjacje, które mają prowadzić do podpisania umowy przez obie strony. Dziewięć na dziesięć spraw zostaje zakończonych powodzeniem, czyli zgodą.